Błędy, błędy, błędy. Tak chyba najlepiej było nazwać nowy, jedenasty sezon Fortnite. Myślę, że Epic Games, dodając nową mapę, nie spodziewała się, że gracze tak szybko znajdą tak potworne ilości błędów. Jak pewnie wiecie, wczoraj lataliśmy w powietrzu motorówką. Bardzo wam się ten odcinek spodobał, za co bardzo wam dziękuję. Tak więc pomyślałem, że to nie koniec glitchy, skoro tak wam się podobają błędy gry, no to dzisiaj zrobimy kolejne. Dlatego dzisiaj w planach jest wzlecenie tak wysoko w przestworza, że aż nie będzie widać mapy. Latanie po całej wyspie na przykład po to, żeby odkrywać nowe miejscówki, niewidzialne trapy, no i pływanie całą grę pod mapką, więc będzie tego naprawdę mnóstwo. Ja oczywiście robię to w celach naukowych, po to, żeby Epic Games mogło zobaczyć. Oczywiście nie pokażę wam sposobów, jak to robić, ale, ale nie ciężko to znaleźć w internecie, aczkolwiek nie polecam. Można za wykorzystywanie glitchy dostać bana, ja też tym ryzykuję, ale mam nadzieję, że, że tak nie będzie. I umówmy się tak, jeżeli pod tym odcinkiem będzie dziesięć tysięcy łapek, to ja jutro albo pojutrze dam wam kolejną dawkę glitchy, no i zobaczymy, jak długo będziemy w stanie to robić. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie wpiszcie jakikolwiek kod w sklepie Fortnite. Wesprzyj twórcę. Jeżeli lubicie akurat mnie i mnie chcecie wspierać, to pamiętajcie o kodzie iManoyek. Dziękuję wam pięknie. Ja też całkiem niedawno otworzyłem sklep z koszulkami, bluzami i innymi tego typami rzeczami. Tutaj macie Skulltroopera, takiego jakby, tutaj macie mnie. Jest dużo rzeczy, naprawdę są koszulki, bluzy. Nie reklamowałem tego za dużo, ale z okazji takiego startu robimy naprawdę wielką promocję z kapselem, więc dzisiaj ona startuje. Link w opisie, jeżeli macie ochotę, sprawdźcie, zobaczcie. Polecam. A ja już nie będę przynudzał, bierzmy się za glitchowanie. A no i suba z dzwoneczkiem walnij, co byku? Na sam początek zajmiemy się czymś najmniej psujących grę, ale jednak ułatwiający bardzo rozgrywkę. Na początku jak wchodziliśmy do gry, wszędzie były znaki zapytania i mnie to bardzo wkurzało, nie powiem nie, ale ludzie wykminili sposób, w którym my możemy latać, w którym jest sposób mały, żeby dostać się z trybu kreatywnego na naszą mapę tutaj do gry i to pozwala nam, latając w te przeróżne miejsca, odkrywać nowe punkty orientacyjne, czyli odblokowywać wszystkie miejsca, co jest sporym ułatwieniem. Na trybie kreatywnym mamy latanie razy trzy, możemy oczywiście wszędzie latać, więc nowe miejscówki od tak się odblokowywuje. Więc oczywiście jest najmniej psujący grę, e, przynajmniej innym ludziom, e, błąd, ale dla ludzi, którzy, wiecie, poświęcali trzy godziny na to, żeby biegać od różnych miejsc do różnych miejsc w prawdziwej grze, no będzie to pewnie troszeczkę wkurzało. E, no i ja się w sumie nie dziwię. Mi w sumie tego glitcha udało się zrobić za pierwszym razem, więc jest to całkowicie łatwy, ale robiąc tego glitcha, wpadłem też na, na pomysł pewnego kolejnego glitcha, do którego teraz was właśnie zapraszam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale myślę, że gdzieś w drugim, trzecim sezonie był glitch, który pozwalał nam wystartować bardzo wysoko w górę, wylecieć bardzo wysoko w górę. Ja go oczywiście nagrywałem i tam No, było dość wysoko. No i ja teraz pomyślałem, to w sumie jest próba, że skoro tutaj możemy latać, to jestem ciekaw, i skoro mogliśmy przelecieć przez barierę jakby wyspy startowej, czy będziemy w stanie dolecieć wysoko, a jeżeli tak, to jak wysoko? Więc teraz e, podtrzymam spację, dolećmy razem mniej więcej do takiego punktu krytycznego, w którym już bym raczej myślał, że to jest koniec. E, no i zobaczmy, jak wysoko będziemy w stanie polecieć jeszcze. E, jeżeli będziemy w stanie, no to zrobimy sobie szybkiego timelapsika i zobaczymy, jak bardzo wysoko będziemy mogli być. No w tym momencie wydaje mi się, że jestem już całkiem wysoko, nie? Nie jest to jeszcze jakieś ultra wysoko, ale całkiem wysoko. No i mniej więcej w tym miejscu zaczynałbym, tutaj byśmy się nie dostali na piechotę, albo budując, to, to już jest za wysoko. Widzimy tam różne jakieś inne wysepki. O, tam jest nawet wysepka jakaś startowa, tak. E, nie widzimy już siebie, ale unosimy się dalej w górę. Więc ja teraz się zamknę na chwilę, wy w tym momencie zostawcie łapkę w górę, a ja lecę do góry. Okej, no, no nie działa. No ale zobaczcie, w tym momencie jesteśmy w stanie zobaczyć praktycznie całą mapę, no całą mapę. I to, co ciekawe, odkryłem, to tam coś, coś żółtego, nie wiem, czy widzicie. To jest w sumie dość dziwne. Zobaczmy jeszcze, jak, jak wysoko możemy wlecieć. Wydaje mi się, że to już jest raczej limit. No chyba, że teraz ten limit pobiliśmy. No nie, to już jest limit. Dość wysoko. Co ciekawe, spróbowałem teraz polecieć też w tamtą stronę tego żółtego punktu i zobaczcie, jak już daleko jestem. No, wyspa jest tutaj, tamta wyspa jest tutaj, a ja dalej lecę. I zapewne zaraz to się skończy, ale jestem ciekaw, jak daleko będziemy w stanie dolecieć. Ty, no patrzcie, no tamtej mapy to już prawie nie widać, no już za mgłą jest, ja tam zaraz dolecę do tamtego punktu. To jest cztery... No dobra, nie dolecę. O, tutaj jest jakaś strefa, czyli to jest pewnie strefa jakiegoś ostateczności, czy tak faktycznie będzie. No ale zobaczcie, jak jesteśmy daleko. Leciliśmy prawie cztery tysiące metrów od mapy. Hmm. Nie! Zobaczcie, cały czas się oddalam. Jestem coraz bliżej tych wysp. Popsułem Fortnite całkowicie. W górę nie mogłem jakoś ultra wysoko, ale w bok, no to już mogę. No nie oszukujmy się, na tamtej wyspie już bym chodził. Ej, kompletnie tego się nie spodziewałem. Chciałem pokazać wam po prostu, jak wygląda mapa z góry, ale nigdy nie wpadłbym na to, że mogę sobie wlecieć jakkolwiek daleko w tą stronę. Jestem bardzo ciekaw, ile maksymalnie. Kochani, nie uwierzycie, ale w tym momencie jesteśmy siedem tysięcy metrów od mapy. Dolecieliśmy na te małe, dziwne wyspy. A, nie wiem, czy jestem pierwszy, który coś takiego odkrył, który tutaj faktycznie jest, bo jest to bardzo dziwne. A co jeśli na przykład puszczę? Okej, czyli tutaj nie możemy stać, a pod wodę możemy wlecieć? Możemy! I możemy być pod mapą. Okej, i mogę sprawdzić, co tutaj świeci. Ja w to nie wierzę, co my tutaj odwaliliśmy. Jesteśmy osiem tysięcy metrów od mapy. Jestem autentycznie w szoku, bo wszystkie glitche mniej więcej zanim zrobisz, mniej więcej wiesz, jak wyglądają. O, zniknęło to, co świeci. Okej, tutaj coś świeciło i to zniknęło, ale to nie było nic. A jak daleko będę w stanie jeszcze odlecieć? Sprawdźmy to.
O, uwaga! Przegrałem, nawet nie wiem kiedy, ale to było mniej więcej dziesięć tysięcy metrów, może troszeczkę więcej niż dziesięć tysięcy. Nie spodziewałem się. No nic, ja jestem naprawdę w mega szoku, myślę, że wy również, a my lećmy do kolejnych glitchy. Kolejnym glitchem na naszej liście jest glitch, który pozwala nam wejść pod mapę i w sumie spędzić nam tam całą grę. W sumie w większości przypadków wygrać również grę. Nie mogą nas zabić, my oczywiście też nie możemy stamtąd zabijać, no ale jeżeli wejdziemy tam na pełnym H P, no to raczej nic złego nam się stać nie powinno. Ten glitch działał niestety z nową motorówką, teraz nie działał. Ponad godzinę próbowałem go zrobić i nie wyszedł, ale na szczęście znalazłem inny sposób na dostanie się pod mapę i to zaraz e, zrobię. Oczywiście nie pokażę wam, jak to zrobić. Dobra, szybko poskładaliśmy oponentów, a teraz lećmy pod mapę. Tak więc, kochani, jesteśmy pod mapą i tutaj możemy robić tak naprawdę wszystko. Jedyne, co nie możemy robić, to strzelać, ponieważ e, nasze pociski nie lecą. Granatów też nie możemy używać, healów też nie możemy używać, więc jedyne, nad czym możemy pracować, to nad tym, żeby przetrwać do najmniejszej strefy i mieć nadzieję, że nasi przeciwnicy będą mieli mniej H P. I mimo że jest już po dwudziestej drugiej, ja nie zamierzam przestać i tym sposobem wygramy mecz. O, tam jest jakaś strzelanina, zobaczcie, mamy oponenta. I kogo on próbuje pokonać? Ale to nie wszystko, bo do nich Batman jeszcze biegnie, więc tutaj na pewno będzie dość ciekawa bitka. Teraz sobie pomyślałem, że bardzo ciekawe by było, gdybyśmy z kimś pod tą mapką się spotkali. Być może ktoś jeszcze robi glitche. Nad nami centralnie jest typo. Strefa również siadła nam bardzo dobrze, będziemy w stanie tutaj cały czas być pod wodą, więc nic nam nie grozi. Miejmy tylko nadzieję, że oni nie zostawią siebie z taką dużą ilością H P jak ja. Została już tylko dwójka. Jeden tam, jeden gdzieś tu był przed chwilą. O, tu jest, biją się, biją się! Ostatnia dwójka walczy. I na pewno dużo się nie trafiają? Czy na końcu zostało dwóch największych bambików świata? Nawet nie wiem, kto wygrał chyba z karabinem. Coś mi się tak wydaje. Chociaż może być ciężko, bo jak wiecie, jest największym pajacem świata, ale no to trwa już z minutę. Nie, jeszcze się nie zabili. W końcu! W końcu! Więc zostałem tylko sam z tym typem. Zobaczmy, czy on się leczył. Bo brał potki, ale potki to nie wszystko. Okej, z tego co widziałem, brał tylko i wyłącznie dwie małe potki, więc jeżeli nie ma bandaża albo nie ma apteki, no to już wygrałem. Bless R N G. Patrzcie, biega nade mną. <laughs> No.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Dobra, kochani, mamy to. Ostatnia strefa. Tutaj już nie ma odwrotu. Ta... On wyszedł do strefy na chwilę. Ta strefa mniejsza nie będzie? Co on robi? Znaczy większa nie będzie, ale on cały czas wychodzi do strefy i wchodzi do strefy. I ja to chyba nawet wygram, zanim ta strefa się zamknie.
Mamy to, kochani, wygraliśmy, będąc całą grę pod mapką. Ale dobra, dobra, zanim tutaj zaczniecie pisać, że o, smutno wam z jego powodu, to były tylko boty. Co, co widać było po, po ekranie ładowania i po levelach tych wszystkich ludzi. Nie wiem, czy wiecie, ale zakładając customa yy, i tylko wy dołączacie, to reszta zostaje uzupełniona przez boty, więc ja nie chciałem psuć innym rozgrywki, dlatego zrobiłem to na botach. A wy nawet pewnie nie wiedzieliście. Łapka w górę za, za miłość. Kolejnym nie tyle co glitchem, ale takim dość dziwnym i raczej nie powinniącym być tutaj glitchem, trikiem, są niewidzialne trapy, czyli trapy, które stawiacie i w sumie jest bardzo mała szansa na to, że ktoś je zauważy. A jak do tego jeszcze dołożyć jakiegoś legendarnego shotguna tam, macie killa za darmo. To, co będzie nam potrzebne, to trochę drewna, trap i najlepiej coś fajnego jako przynętę. E, my się posłużymy snajperką, bo albo apteczką, bo jest naprawdę super. No ja tutaj znalazłem miejsce, gdzie to jest na tyle małe, że raczej ciężko będzie to znaleźć, ale jak widzicie, trapa tutaj położyć się nie da. Jeszcze. Wystarczy postawić ścianę w taki sposób, w jaki ja teraz to właśnie robię. Postawić tutaj jeszcze e, daszek, zedytować daszek i próbować postawić trapa, aż w końcu to wyjdzie, mam nadzieję. Tutaj wyszło, patrzcie na to. Mamy trap, który, no dobra, może jest odrobinkę widoczny, bo w złe miejsce to wybrałem. Trzeba troszeczkę jednak nad tym popracować, ale patrzcie, zrobimy na przykład coś takiego. Robicie taki budyneczek gdzieś, gdzie jest więcej miejsca. Zostawiacie tutaj na przykład R P G i coś tam, wiecie, jakby, nie wiem, ktoś tutaj umarł, czy coś w tym stylu. No i ktoś tutaj wchodzi i idąc na przykład stąd, przez te otwarte drzwi, które teraz wymyśliłem w sumie na szybko, no nie widać tutaj coś jest, tak? Ktoś wchodzi, bierze, umiera, bo widać jeden kolec, ale jeżeli znajdziecie odpowiednie miejsce, tych kolców może być widać jeszcze mniej. Więc jest to free kill, tak naprawdę. Wydaje mi się. Uuu, no scope. Ale te boty są głupie, naprawdę. Dobra, gdybym miał teraz trapa, to było spoko, ale nie mam. <laughs> No nie było to za trudne, ale oczywiście nie ma się czym cieszyć, bo to były boty. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, ja bawiłem się bardzo dobrze, pamiętajcie, dziesięć tysięcy łapek i szukam kolejnych glitchy. Mam nadzieję, że te jakkolwiek były przydatne. No i co? Epic Games, naprawcie to. Pamiętajcie też o koszulkach i promocji. Kocham was, do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, pa pa!